Zadanie. Na rysunku przedstawiono wykres funkcji f. I tutaj przyjrzyjmy się temu wykresowi i sprawdzamy poprawność pierwszego, drugiego i trzeciego zdania. Zdanie pierwsze. Zbiorem wartości funkcji f jest zbiór wszystkich liczb y spełniających następujący warunek. Tutaj widzimy, że funkcja zaczyna się od minus dwóch. Tutaj jest kółko puste, więc nie ma funkcji, ale widzimy, że tutaj jest funkcja, ponieważ tutaj jest linia ciągła. Więc zbiór wartości danej funkcji będzie od minus dwóch, ale minus dwa jest ok. To dlatego, że tutaj jest ten punkt. Więc w odpowiedzi brakuje równa się. I nasz zbiór wartości będzie do jedynki oraz od dwójki do czwórki. Zapiszmy. Od dwójki do czwórki. Tutaj w dwójce mamy kółko zamalowane oraz tę linię ciągłą, więc dwójka jest ok. A tutaj w czwórce jest kółko puste, dlatego znak jest bez znaku równa się. Dlatego tutaj zaznaczamy fałsz. Zdanie drugie. Dziedziną funkcji f jest zbiór wszystkich liczb x spełniających następujący warunek. I tutaj e, zapiszmy, jak według nas będzie wyglądała dziedzina. Ponumerujmy może kratki minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery. Tutaj mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Więc widzimy, że nasza dziedzina, nasze x zaczynają się od minus czwórki i tutaj będzie ze znakiem równa się, ponieważ kółko jest zamalowane. Funkcja biegnie do zera no i widzimy, że w zerze nie ma funkcji, bo zarówno na górze i na dole jest kółko puste, więc napisałbym tutaj x są mniejsze od zera oraz nasze x biegną od zera dalej do szóstki. W szóstce mamy kółko zamalowane, dlatego tutaj dałem równa się. Można byłoby to zapisać w postaci przedziału. X należy do przedziału obustronnie domkniętego od minus czterech do sześciu, ale z wyrzuconym zerem. I widzimy, że tutaj to zero istnieje, no i właśnie to zero psuje nam ten wynik, więc tutaj zaznaczamy fałsz. Zdanie trzecie. Funkcja jest malejąca tylko dla liczb x spełniających następujący warunek. Widzimy tutaj od minus czterech do minus dwóch funkcja jest stała, od minus dwóch do zera funkcja jest rosnąca, od zera do jedynki jest funkcja rosnąca, od jedynki do czwórki funkcja jest malejąca, a tutaj od czwórki do szóstki jest rosnąca. Nas interesuje właśnie ta część. Funkcja jest malejąca właśnie w tym oto przedziale od jedynki do czwórki i nasze krańce przedziału również należy dołączyć, więc zaznaczamy tutaj prawdę.